Komplet spotkań rozegrano na polskich boiskach w ramach piątej kolejki Ekstraklasy. Nie zabrakło w tej kolejce oczywiście niespodzianek. Zapraszam Was na przegląd najciekawszych wydarzeń w tej kolejce. Zaczynamy! Na otwarcie kolejki na stadionie Zagłębia Lubin obejrzeliśmy osiem bramek. Zagłębie Lubin pokonało Lechię sześć do dwóch. Początek drugiej połowy nie zapowiadał nam takich emocji. Zagłębie Lubin odniosło bardzo cenne zwycięstwo, a Lechia udowodniła, że ma poważne problemy w grze w obronie. Podczas meczu wydarzyło się coś strasznego. Życie stracił pięćdziesięcioletni kibic Zagłębia Lubin. Pokój jego duszy. Jezus Imaz ma już sto bramek w polskiej Ekstraklasie. W tej kolejce strzelił dwie sztuki Radomiakowi Radom na ich stadionie. Mecz stał na dużej intensywności i wielu było zdziwionych, że Jagiellonia wywiozła trzy punkty z ciężkiego terenu, jakim jest Radom. W tym meczu nie obyło się jednak bez kontrowersji. Trener Radomiaka po meczu miał wielkie pretensje do sędziego Mycia.
Bo dziś wydarzyła się bardzo trudna sytuacja. Dziś wydarzyła się sytuacja, która nie ma prawa się wydarzyć na poziomie, na poziomie Ekstraklasy. Nie mogę sobie pozwolić na to, żebyśmy nie byli szanowani. Ja jako trener, moi piłkarze, jak i też cały klub, co, co dziś, czego dzisiaj niestety dopuścił się arbiter w tego, spotk- tego spotkania, bo tak naprawdę działy się niesamowite rzeczy z przebiegu całego tego, całego tego meczu i ja jako osoba nigdy nie będę szanował arbitra, który nam dzisiaj, nam dzisiaj sędziował. Ja nie wiem, czy tak naprawdę, czy on w ogóle jest profesjonalnym, profesjonalnym sędzią, bo to, w jaki sposób się zachowywał w trakcie meczu, przed meczem, no, odbiega dużo od, od tego, od tego profesjonalizmu i to jest to, co tak naprawdę chciałem dzisiaj powiedzieć. My jesteśmy bardzo smutni.
A ty co sądzisz o poziomie sędziowania, który miał miejsce w Radomiu? Jeżeli interesuje Cię polska piłka nożna, to serdecznie zapraszam Cię na mój kanał na Discordzie. Polska Kopana. Link znajdziesz w opisie. Serdecznie zapraszam. W Szczecinie oglądaliśmy do przerwy bezbramkowy remis. Oba zespoły nie potrafiły rozbudzić zgromadzonej na trybunach widowni. Po przerwie Górnik Zabrze zaprosił wszystkich na show. W dziesięć minut wykonali trzy akcje i zdobyli trzy bramki. Było już po meczu. Portowcy zostali rozbici przez Górnik Zabrze. Czy mecz z Górnikiem Zabrze był ostatnim meczem dla trenera Kolendowicza, kiedy to będzie mógł poprowadzić portowców w meczu Ekstraklasy? Daj znać w komentarzu. Wisła Płock zrobiła swoje. Grali z podmęczoną Legią i wykonali zadanie. Bohaterem meczu został wychowanek Lecha Poznań, Kamiński, który strzelił jedyną bramkę w tym meczu. Legia w niedzielę wyglądała nijako. Natomiast Wisła wiedziała, że jeżeli wygra, utrzyma fotel lidera. I tak też się stało. Wisła Płock po pięciu kolejkach w Ekstraklasie jest wciąż niepokonana, jako jedyny zespół w tej lidze. Niespodzianka? Raków Częstochowa w końcu wygrywa mecz ligowy. Chociaż mecz w Niecieczy zaczął się trochę inaczej niż trener Papszun sobie to zakładał.
bo Raków przegrywał jeden do zera. Medaliki się spięły i dopisują sobie trzy oczka do ligowej tabeli. A najważniejszym punktem tego meczu był powrót Iviego Lopeza na boiska Ekstraklasy. Ewidentnie Raków Częstochowa ma jakiś problem, bo gra obronna leży. Medaliki do tej pory straciły aż siedem bramek. Do tego nas nie przyzwyczaiły, bo drużyna Papszuna wyróżniała się tym, że gra mądrze w defensywie i minimalnie w ofensywie. A na tę chwilę Raków traci bardzo dużo bramek. Natomiast na innych boiskach padły oto takie rezultaty. Nudy w Lublinie. Słaby mecz w Poznaniu. Z dużej chmury mały deszcz w wykonaniu Cracovii i Widzewa. Powiew G K S-u z poprzedniego sezonu. Pełna deklasacja nad Beniaminkiem. Daj znać w komentarzu, jak podobała Ci się piąta kolejka Ekstraklasy. I tradycyjnie zapraszam do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!